Witajcie na kanale, ja jestem Sehio i dzisiaj powracamy do Uratuj Nas. Musimy sobie przypomnieć, co się wydarzyło w poprzednim odcinku. Okazało się, że pozostawienie domu ćwirów bez nadzoru policyjnego było związane z głodem. Policjanci mieli ochotę na lunch. Niestety ich fatalny błąd malutka Sandra przypłaciła życiem, przez co Henryk stracił zaufanie do służb porządku publicznego. Mężczyzna postanowił się przeprowadzić i w podziemnym laboratorium opracować wreszcie pożądany przez agentów eliksir młodości. Henryk podczas intensywnego eksperymentowania odkrył, że wynaleziony przez niego płyn przynosi odwrotny skutek. Postarza, nieuchronnie przybliżając do śmierci. Mężczyzna postanowił więc sprezentować eliksir agentom i pozostawił go w parku za fontanną. Czy agenci wypiją eliksir duszkiem zgodnie z zaleceniami Henryka? W tym czasie ciało Józefa Kumpla zostało znalezione podczas dodatkowych poszukiwań na terenie dawnej kryjówki agentów. Teraz nie było wątpliwości, że mężczyzna podający się za Józefa jest oszustem, przez co został umieszczony w areszcie. Jak Dorota poradzi sobie jako samotna matka trójki dzieci? Trudne sprawy! <laughs> Po śmierci agenta C I A trzeba było pochować ciało. Agent A T F postanowił zakopać je w pobliżu domu. No, całkiem nieźle ci idzie. Dobrze, że robisz to za mnie. Ja już zrobiłam swoją robotę. Wiesz, miecz i te sprawy.
Nie ma problemu, kochanie. Dla ciebie wszystko.
A, dziękuję bardzo. No bo wiesz, plany są takie. Dzwonił Henryk Ćwir, podobno, podobno ma coś dla nas.
Tak? Co takiego?
<laughs> Zapomniałeś, głuptasie. Eliksir młodości, już niedługo będziemy piękni. Dlaczego mnie nie słuchasz?
Sorry, kopię, to znaczy już prawie kończę. Jeszcze tylko kilka ruchów łopatą i będzie idealnie, nikt się nie zorientuje, że tutaj cokolwiek było kopane.
Bardzo się cieszę, że jesteśmy coraz bliżej, coraz bliżej sukcesu. Nieśmiertelność z tobą, ach, to byłoby piękne, tylko jestem już trochę zmęczona. W każdym razie nie możemy zwlekać. Ten eliksir leży gdzieś za fontanną. Zawołam taksówkę. Przyjedźcie po nas. Potrzebujemy transportu. Szybko.
Niedługo nieśmiertelna. Boże, gdzie ten eliksir, cholera jasna? Dobra, za fontanną, biegnę tam. I co, i co? Jest! Fantastycznie! No i wszystko mam, wszystko zgodnie z planem, nareszcie eliksir młodości, tylko ja i A T F, żadnych zbędnych agentów. A, nieśmiertelność i władza, władza nad całym miastem, a może i nad całym światem. Kto wie, do czego doprowadzi mnie fakt posiadania eliksiru młodości. Halo, transport! Już możecie przyjeżdżać z powrotem. Wszystko załatwione. Mam, mam! O, siemanko.
Elo?
Dzięki za załatwienie kawalera.
Szczerze mówiąc, nie było to takie trudne. Kawaler był tak bardzo zajęty graniem, że nawet się nie zorientował, że ktoś wszedł do domu.
Kurde, samochód czeka. No, muszę lecieć, wybacz.
Tak? To ty podrzuciłaś lampę? Myślałam, że zatrudnili kogoś innego.
A wiesz, współpracując z agentami często trzeba zmieniać wygląd. Kochanie, wróciłam. Mam eliksir. Napiję się pierwsza. No i siup. Cholera, nie podziałało na mnie zbyt dobrze. Za mało wypiłam czy co? Przestań napieprzać na tej klawiaturze! Dobra, wypiję jeszcze. Co jest nie tak? Miało odmładzać, nie postarzać.
Dobra, dawaj, ja spróbuję. <laughs> Holender jasny, jak mnie zmuliło. Jest gorzej niż po nieprzespanej nocy. Oś mnie w kręgosłupie łupło. I włosy. Osiwiałem. I ręce jakieś takie mniej elastyczne.
Ja też się czuję dziwnie, jakoś tak staro. Oj! Te ręce i stare kości. Niemożliwe. Jak ja teraz wyglądam? Siwizna! Nie wierzę. Siwe włosy. Był taki rozbłysk w głowie i jakby zakręciło mi się i przez to coś na nas spłynęło, jakby krople starości. Czuję się teraz tak jakoś sztywno, wiesz, reumatyzm i te sprawy.
No właśnie. <laughs> Czuję się jak osiemdziesięciolatek albo i gorzej i chyba dostałem temperatury.
Temperatury? Ty teraz myślisz o gorączce. Idź się lecz, człowieku.
No, przydałoby się. W tym wieku chyba mam chore serce. Henryk ćwir nieźle namieszał, ale...
Ja się napiję, bo nie wierzę, nie wierzę, że to nie zadziała.
To się napij, kobieto, co mnie to obchodzi.
<laughs> Jest coraz gorzej, naprawdę. To niemożliwe, ja, ja chciałam być młoda, ja... Gdzie jest moja młodość? Gdzie jest mój...
Agentko F B I, kochanie, jednak mnie obchodzi. <laughs> Nie wierzę, upadła na podłogę.
Ja nie mogę!
Nie oddycha. Zrobiło się już jasno, jest świt. Szybko, zadzwońmy, zadzwońmy po pogotowie. Nieważne, nieważne. Nic nie jest teraz ważne. Ratujcie moją F B I agentkę. Ratujcie F B I.
Co tu się wyprawia do cholery jasnej? Agenci, znaleźliśmy ich kryjówkę!
<laughs> Nie wierzę.
Co to ma być? Znalazłem twoją kryjówkę! To tu się chowałeś, agencie A T F! Ciekawe, gdzie jest reszta agentów. Ciekawe, czy jesteście uzbrojeni. Już otoczyliśmy wasz dom i kucharka też pójdzie z nami.
Ale ja...
To wszystko układa się w całość. Agentka F B I, nawet jeśli nie przeżyje, szczerze mówiąc, bardzo dobrze. Narobiła już wiele krzywd.
<laughs> Nie wierzę. Dobra, czas zrzucić z siebie jakiś ciężar. No, <sighs> będzie teraz mi trochę lżej, mam nadzieję. No i co mnie czeka? Kratki i wyrok. Teraz to nawet się cieszę, że jestem taki stary. Przynajmniej nie posiedzę w więzieniu aż tak długo.
Boże, książki, tylko to mi pozostało. No dzień dobry, jak tam, Józefku? <laughs> Podrobiany. Będziesz miał odwiedziny, przygotuj się.
Hej, chciałem tobie pogratulować. Kolejna dobrze rozwiązana sprawa. Jesteś świetny.
Ciekawe, kto mnie odwiedzi.
Mm. Lekareczka z ciebie niezła.
E, świetnie się na was patrzy. Nie wiem, co mam powiedzieć. Jestem trochę zakłopotany.
No dzień dobry, nareszcie, Matko Boska, no! Ile można było czekać się do was doprosić?
Ty słyszałaś, profesorze, ona nadal urodziła się Sebastianka?
Halo, czemu O mój Boże, ty taką dobrą robotę wykonujesz. No naprawdę, jestem z ciebie dumna.
Podobno dalej ją trzyma, ale no nie mów mi.
Obejrzeć, no dzień dobry! Halo, ja tutaj przyszłam obejrzeć mojego Józka. Ja wiem, wiem, cześć kochanie, wiem, że to nie jesteś do końca ty, ale no ale jakby nie patrzeć, we krwi mojego Sebastianka płyną teraz twoje geny. To jest twoja krew, to jest twoje D N A. No jesteś klonem, nie jesteś, nic mnie to nie interesuje. Kochanie, brakuje mi ciebie w domu, ja wiem, że jesteś oszustem, ale powiem ci szczerze tak, jesteś ojcem mojego dziecka i mnie to teraz średnio interesuje, czy cię sklonowali, czy cię nie sklonowali. Prawda jest taka, że mam z tobą dziecko i ja sobie życzę, żeby ojciec był przy dziecku Tak jak byłam zawsze uczona, mamusia mi powtarzała, no jest jaki jest, ojciec jaki jest, no się nie zmieni ojca, no jakby się chciało zmienić ojca, no się nie zmieni ojca, jakby co jest w genach, to jest w genach. No i ja bym cię prosiła, naprawdę bym cię prosiła, żebyś się zachowywał, bo ja tutaj z moim Sebastiankiem, z naszym Sebastiankiem będę przychodziła na odwiedziny i będziesz mógł się z nim pobawić, tylko żadnych, żadnych dziwnych planów. Będziesz sobie po prostu z nim obcował, żeby on miał wzór ojca, żeby się dobrze wychowywał.
E, pani Doroto, przepraszam, ale odwiedziny już się skończyły. Musi pani opuścić e, nasz areszt, także może pani <laughs> spokojnie po prostu pokierować się w stronę domu.
Proszę pana, ja jeszcze nie skończyłam, ale przyjdę tu z moim Sebastiankiem. Zobaczy pan. Do widzenia, do widzenia.
Boże, co za kobieta.
A co ja mam powiedzieć?
No i co? Jednak, jednak coś było w tym miejscu. Coś tak czułem, że te drzewa jakieś takie były, kurczę, zbyt dobrze przystrzyżone jednak. No ale nic, złapaliśmy agentów, a teraz czas na relaks.
Hej, weź się to obsiesz.
Jezu, mam wodę w uszach.
No i cyk, wskakuję na trampolinkę i proszę bardzo, no będzie świetnie, Boże święty, jak bardzo mi brakowało takich dni, nareszcie mogę się wyluzować i hop! No i super! A, kochani moi, możemy się odprężyć, bardzo się z tego cieszę.
Ta, środek jesieni, tak szczerze mówiąc. Ale co tam?
Czuję się cudownie, nareszcie mogę odpocząć, no i mam nadzieję, że wy też odpoczniecie. <laughs>
No pewnie, że tak. Boże, skoczę sobie jeszcze z trampolinki. Przecież to taka rozrywka. No i poza tym muszę zachować formę. I hop!
Tymczasem w szpitalu.
Cieszę się, że złapali nareszcie tych agentów. Nie wierzę. Zabrali mi córkę i żonę, ale... Co z Kasandrą? Czy ona kiedykolwiek się obudzi? Kasandra... Och, to chyba nigdy nie nadejdzie, straciłem już nadzieję. Kasandra! Czy ona mnie w ogóle słyszy?
Kasandra! Boże! Kasandra!
No i tak się kończy nasza wspaniała historia. <laughs> Nie było w tym ironii, nie, w ogóle. <laughs> Mam nadzieję, że wam się podobało. No i cóż, ćwirowie być może teraz pakują walizki i przeprowadzają się do Miłowa.
Dziękuję Wam serdecznie, że towarzyszyliście mi podczas tej serii i nie ukrywam, bardzo się cieszę, że dobiegła już końca.